Cześć ludziska. W komentarzach miałem sporo pytań na temat y, tych, tych menzurek, co miałem do oleju, inaczej mówiąc cylindrów miarowych. Y, czy są dokładne i tak dalej, skąd je mam, gdzie kupiłem. No, to nie jest żaden problem w dzisiejszych czasach. Spokojnie na Allegro czy w innym sklepie możemy kupić sobie menzurki lab- laboratoryjne ze szkła borokrzemowego, które nie tylko jest odporne na wszystkie chemikalia, nie reaguje z olejami, z benzyną i z kwasami, ale również jest dość odporny na wysokie temperatury i zmiany temperatur. Gdyby przyszło coś w takiej menzurce podgrzewać, oczywiście bez tej plastikowej podstawki. Menzurkę można spokojnie wyciągnąć z tej podstawki. Czy jest to wymagane przy odmierzaniu olejów? No nie, jak sobie, jak ktoś nie eksperymentuje tak jak ja, to zwykła strzykawka wystarczy.